Siemaneczko, witam wszystkich serdecznie. W piękny dzień. Może nie nagrywam pod słońce, bo nic nie będzie widać. Zobaczcie, pontonik już rozłożony, wszystko przygotowane. Także będziemy niedługo ruszać na wodę i testować nową echosondę. O, nie mogę się kurczę zabrać, mam jedną rękę wolną. Udało się nam w końcu dojechać do Szwecji. Nie było nas na szczupakach chyba ze 3 lata, kurczę, o ile pamiętam. Tak wygląda domek. No malutki. Już byliśmy tam chyba 3 lata temu właśnie w tym samym domku. Stwierdziliśmy, że wrócimy. Bardzo tutaj jest fajnie. Ela właśnie zrobiła jedzenie. Idziemy jeść. Jest godzina 17 chyba, ale lecimy.
Tak, 17.
Chyba jakoś tak. A, 16.
Śmierdzący ser.
Śmierdzący ser, ale dobry.
No.
I lecimy zaraz na wodę. Tak wygląda woda. Pomościk za chwilę tam ponton sobie zrzucimy.
A to jest termometr, że tam mówię, że jest 21.
I piękna. Tak, tam jest termometr, zobaczcie.
Aha, że tutaj wejść.
Pięknie nas Szwecja przywitała. 24 stopnie ciepła. Także jest nieźle. Także jemy i śmigamy na wodę. O, zobaczcie, zaszczyłem naszą furę. A, tam jest nasz domek. Nie wiem, czy będzie kurczę widać. Woda jaka. Oni gdzieś tutaj mają termometry przy pomostach. Rzucę okiem, ale już tu widziałem, jakieś rybki się spławiają. Wtyk, a to jakaś drobnica. Pewnie zaczniemy tutaj obrzucania tykw, no chyba że będziemy płynąć na otwarte jezioro. A, nie mają termometrów. Nie ma. Nieraz mają przywiązane takie termometry. Ale nie tym razem. No fajne, powiem wam, że miejsce jest kurde rewelacja. Jest naprawdę petarda. Cisza, spokój, tutaj nie ma jakoś dużo łódek, dopiero jak tam dalej pewnie wypłyniemy, to tamte wielkie statki pływały. Ale ogólnie to jest bajka. Niby niedaleko Sztokholmu, ale takie fajne zadupie, że naprawdę można odpocząć. Zaraz się zastanawiam, gdzie tutaj wjechać. Tutaj może wjedziemy. A zaraz zobaczymy, jaka woda. O Jezus, skoczyłby. Kurde, ciepluteńka. Ciepluteńka. Zaraz zrzucam ponton, przychodzi Ela, ale jeszcze przynęty przyniesie. Na bank pierwsze rzucamy z pomostu, to nie ma nawet o czym mówić. Dobra, ja woduję tutaj tą naszą brykę. Kurde, patrzę, gdzie mi będzie najłatwiej. Z prawej, z lewej. A może tutaj. Przodem ją wciągnę. Dobra, jedziemy. Wyłączę kamerę.
Albo włączę. No w sumie na szelkach, więc tylko to ciężko ustawić. Ła, ciężkie bydle. No i dlatego też chcemy, kurde, do tego naszego kampera, powiem wam, zmienić na coś troszkę lżejszego, żeby to było lżej przenosić. No to jest fajne, no jest, kurde, zastawik jest naprawdę petarda. Śmiga to po wodzie elegancko, tylko że jak mówię, no chcemy być bardziej mobilni, więc to kurczę jest dość ciężkie. Przenoszenie w jakichś dzikich miejscach tego, no nie jest takie proste. A niestety kręgosłup już jest coraz starszy i pomału tego zaczyna nie wytrzymywać tych ciężarów, więc co zrobić? Trzeba się przesiąść chyba na coś mniejszego. Będzie wolniej, ale na pewno ciekawie. Dobra, jedziemy. Jedziemy z koksem, nie truje. Czy tak będzie najlepiej? Jakoś tak może. Nie no, elegancko. O, no, trochę mniej. No, wybiłem piachu. Jadę po prostu tam głębiej. Tymi kółkami, kółka i tak muszę ściągnąć. Pewnie zostawimy latasz czy przynęty. O, to już jest w miarę głęboko. Dobra, ja to muszę oporządzić i włączę, jak już będziemy coś rzucać. Miałem włączyć pierwszy rzut. Z pomostu musi być. Zobaczcie. Taka blaszka antyzaczepowa Rapali. Fajna sprawa. Kiedyś to wydubałem przy którymś życiu jakiegoś szczupaczka. Ponton włączony. Silniczek się grzeje. I ruszamy zaraz w siną dal. O! Czyżby zaczep, czy coś działało? Nie widzę, żeby był jakiś zaczep na tym. Powiem wam. Wędeczka do 30 gram. No już długo mamy tą wędkę.
No, tak dobrze to nie ma. Żeby troszkę na głębszą wodę śmignąć. No i Ela ma pierwszą rybkę.
O kurczaczki.
Zastanawiałem, kto trafi pierwszą rybę.
O, to jakieś maciupeństwo, ale...
No ale cieszy. No kurczę, ile jesteśmy? Pół godzinki na wodzie? <laughs> O, pancia. No jak mówisz, że nie miałeś szczęścia do sandaczy, to maciupek. No ale cieszy.
A brać jakiego tego?
No masz tutaj chyba w tym. Nie wyciągaliśmy, no nie, aż tak się nie przygotowaliśmy. Nie tak sobie trzeba było pod brzuszek chycić.
Chodź brzuszku.
No piękna rybka. Się teraz łódki rozpływały, kurde. Piękny, wymiarowy sandaczyk. No, bez podbieraka się udało. Co, dzióbka i do wody? Pierwszą rybkę.
Proszę bardzo.
No piękny mętnoki. Masz swojego sandałka. <laughs>
Bieremy?
Nie, pierwszego do wody.
Na szczęście.
Na szczęście. Na kolację mam nadzieję, że jeszcze złowimy. Także no co, rzucamy dalej.
O to ja aż takiego nie mam tam.
Jaskółeczka go skusiła. Oh. Na 9 metrach. Dobra, rzucamy dalej. Zobaczcie, przepłynęliśmy w jakieś miejsce, gdzie pełno jakichś małych rybek po powierzchni. No zobaczymy, ale nie widzimy, żeby wyskakiwało jakoś strasznie. Nie wiem, czy chodzą, coś zbierają, czy jakieś tarło mają, nie mam pojęcia. Rzucamy, może chodzi coś większego, kurde, koło nich. Ale jakby chodziło, to by wyskakiwało, no. Zobaczymy, co się uda. Słonko już pomału zachodzi. Czyli akurat wpłynęliśmy za taką wysepkę i się chowamy, bo nam już troszeczkę przygrzewa. Zero fali, zero wiatru. No cisza i spokój. Z rybami też. Także zobaczymy, co będzie dalej.
O, za niedługo będziemy mieć piękny zachód słońca. No i tutaj trzeba uważać, bo nawet w niedzielę na szlaku takie stateczki można napotkać, więc lepiej nie stać na ich drodze, bo się można zdziwić. A czasem jak wypłynie za jakiegoś zakrętu, to go naprawdę nie słychać. A my dalej moczymy kija, widoki piękne. No jest kawał statku. Siemanko, witam wszystkich serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj bardziej zachmurzone. Mamy nadzieję, wczoraj Ela złowiła sandacza, więc połowiliśmy z 2,5 godzinki i mi niestety nic nie siadło. No ale wczoraj była lampa straszna, grzało kurczę okrutnie. Dzisiaj jest ciepło, mgła się już podniosła, bo było całe zamglone. Ale jest, no jest ciepło, jest fajnie. Są jakieś chmurki na niebie. Widzieliśmy dużo grzybów na wyspach, więc na pewno pójdziemy na grzyby. I co, na razie wyruszamy. Zobaczcie, jak wygląda zatoczka. Zatoczka normalnie jest spokojna. Zero fali, zero wiatru. Wypłyniemy troszkę dalej, zobaczymy, co się będzie działo. A jak ryby nie będą współpracować, no to śmigamy na grzyby. Także próbujemy i jak coś się trafi, to zobaczcie na filmie. Zobaczcie, ile tych pyłków, woda jest aż zielona. Płynie się jak po stawie. O ja pierdzielę, patrz perła. Jest, tylko co? Trzeba było jak sandacz.
No tak, widzicie, teraz jak szmatławy jest ten
Dziabło pierwsze było takie walnięcie. W końcu wydziałało. Ładnie.
Ładny sandałek. Ładny sandałek, już wymiarowy. Tak? Nie mamy metra.
A ile są wymiarowe?
40.
Ja to spokojnie.
No 45.
Znaczy, nie wiem, jest metr? No to trzeba zmierzyć, bo tak to nie bierzemy.
Taka rybeczka.
Hmm?
Ten idzie na obiadek. Walnął po raz kolejny.
Przełożyć na białego?
Znaczy musisz inaczej rzucać moim zdaniem, bo tak to...
Tak?
No, walczy, walczy. Co my tu mamy? Szczupaczek, o Jezus, jaki malutki.
Nie widać było po tej. Że to nie są to.
Czy malutki, tutaj to jest wymiarowy. 4 dyszki. Ale nie, no to jest maleństwo, zobaczcie. O, dawaj. O, dobra, i tak bym ci pokazał, chciałem ci tylko pokazać i wypuścić. No, to już śliskie. To już śliskie. No ale jest. Trzecia rybka dzisiaj, nie ma źle. Łowimy dalej. Dobra. Króciutka przerwa, jak ryby nie biorą. Idziemy pochodzić troszkę po lesie. Zobaczcie, taka miejscóweczka. Zahaczyliśmy nasz furacz. Ławeczkę. Tutaj macie miejsce, gdzie można rozpalić ognisko. Normalnie, legalnie. O, jest koło ratunkowe. I co, idziemy szukać grzybów.
No, drewienko.
Tu jest drewno, a tam dalej chyba gdzieś widzieliśmy, to są jakieś ścieżki. Gdzieś widzieliśmy jeszcze grill, czy palenisko takie. Nie wiem, czy to jest jakieś dojście z brzegu? Chyba jest gdzieś tam, nie? Skoro jakieś ścieżki są. Nie obczailiśmy jeszcze na Google. Ale tam była gdzieś jakaś ścieżka. O, tam. I tam dalej to palenisko było. No i dobra. Idziemy trochę nogi rozprostować. O, z okulary ściągnąć. Może jakieś grzyby się wypatrzy. Wczoraj było dużo grzybów, tym może więcej osób chodzi. Ale wczoraj mieliśmy tam takie wysepce, żeśmy się zatrzymali. Pewnie dzisiaj podpłyniemy. No już zepsute. I zobaczymy, czy jakieś będą. Dobra, chwila przerwy i wracamy za niedługo.
Szachy.
Zobaczcie, kolejna miejscóweczka. Palenisko. Takie małe, palenisko duże.
Kółko i krzyżyk?
<laughs> Ty, no tak, kółko i krzyżyk można grać chyba.
Ichniejsze tu nie. No bo tak by było chyba, nie? O, to jest, załóżmy, nie wiem, krzyżyk, nie? A to jest kółko.
No to dobra, ciupiemy. <laughs>
A to jest ten krzyżyk.
To musimy ściągnąć wszystkie. Zaczynasz? Czemu mi moje wzięłaś?
A, to się nagra.
<laughs> A teraz ja zaczynam.
Nikt głupi nie jest. <laughs>
<laughs>
O, tu są grzybki, ale jakieś
No i tak to właśnie wygląda.
purchlaczki chyba.
Tak.
Nawet na pewno.
A tam koło tej latarni mamy łódkę. A stamtąd przypłynęliśmy. No, jest kolejna część tego jeziorka. Także
Ale miejsce fajne.
jest, tak, miejsce jest bardzo fajne. No, miejsce super.
Grilla i tutaj też jakieś drugie jeszcze takie fale.
Ale jest pływania, pływania normalnie. A już nie wiem powiedzieć, czy spływamy. Jest następny. Sandaczyk chyba. Sandaczyk.
Sandaczyk, ale na pewno nie lepszy.
No. Nie lepszy.
Może bardziej się po prostu rzucał.
Bardziej się rzucał. Tam myślałem, że jest większy, ale taka bestia. Ile ma? 4 dyszki? 45 centymetrów.
Pokaż dziada. No piękny.
Maluszek, maluszek. No ale kolejna rybka.
Przynajmniej ty masz dzisiaj.
Ja mam dzisiaj fart, tak. Co, napłyniemy pewnie jeszcze raz.
Mhm.
I zobaczymy, co wydziobimy. Dziabały chyba ze kilka razy. Bezstresowo.
Ja?
Bezobjawowo, no nic, że siedzi.
A co się... <laughs> Bo aż nie wierzę. Aż nie do uwierzenia.
Czy mu nie popuszczaj tak, ten nie luzuj tak żyłki.
A może nie luzuję? Czy luzowałam tak?
O, jest ładny.
No ciutki, no ciutki, ale cieszy.
No nie są jakieś duże, ale...
No ale cieszy, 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 cieszy.
Kurde, gdzie to taki tak...
Uff, to chyba zaraz odpadnie.
No ładny.
O, chyba powiem ci, że to chyba nie jest dobry pomysł. Coś mnie to tak...
To ja to bardziej myślałem na kombinerki. Przyczepić tego chwytaka, żeby nam nie wypadł, no ale... No, połóż na tej nabrycie. No ma pancia, sandaczka.
Drugiego.
No maluszki.
Maluszki, ale cieszy.
Cieszy.
Bardzo.
Piękny. Tak z 3 razy taki, żeby był. <laughs> Ela czasła rekord sandacza.
Dobra.
Zobaczcie, no jest.
Ja myślę, że to jest rekord Szwecji.
<laughs> O Jezus. <laughs> Ale jaki ładny, skubany.
Ale patrz, jaki był ambitny.
No. Ambitny był bardzo. Przynęta prawie taka jak on. No skubany, ileż ma?
A jesteś ładny.
20? Ale ładny, ładny, piękny. Nie, tak sobie, wiesz, nie tym, nie tym. Chyć go normalnie w ręce, tak delikatnie, żeby ci nie ukuł i będziesz miał łatwiej odercieć.
Bo chcę delikatnie, żeby go... A się widzi.
Poszedł. No ale ten był rekordowy. Zobaczcie, dopłynęliśmy w taką miejscóweczkę. No i już grzybki. Taka kupeczka ma maślaków. Idziemy dalej w las. Ja sobie tu wziąłem wędkę, spróbuję porzucać.
W lesie?
Tu też pełno grzybów, tylko to już to nie wiem.
W lesie będziesz rzucać grzybami? A to tak, ale...
Tu też jakieś muchomory. Nic bez muchomora. O, tutaj też pełno maślaczków. A nie, to jakieś muchomory. Ale wale maślaków też jest. A tutaj pochodzimy chwilę po tej wysepce. Tu jest pełno perełeczko. Idę tu tą zatoczkę obrzucać. Też jest zieleninka. Pełno się uzbierało tego zielonego syfu. Na tych kamieniach trzeba cholernie uważać. To jeszcze w miarę. Ale te kurde przy samej wodzie są tak śliskie. O, są mega obszary wody. Wczoraj była niedziela, więc parę łódek było, dzisiaj pusto. Parę łódeczek tylko przepłynęło, ale to wyglądały na wędkarskie. Coś mało szczupaków jest, powiem wam szczerze. Byliśmy tutaj w maju. Troszkę szczupaków było, a teraz jest więcej sandacza. Szczupaki siedziały w tych trzcinowiskach.
A teraz tak ze szczupakami cieniutko. Jeden mikrus się złapał przez przypadek, łowiąc sandacze. Ale to lepiej, sandacze smaczniejsze. No i parę dni wędkowania już za nami. Troszkę połowiliśmy i powiem wam, jeden szczupak tylko, co się dziwię. A resztę, nie wiem, ze 30 sandaczy, może i lepiej. Parę tych wymiarów oczywiście wzięliśmy na kolację. Dzisiaj polało i jeszcze ma lać, więc chodzimy po lesie. Szukamy prawdziwków. Sporo jest, ale zobaczcie, sporo jest maślaków. Na razie jednego tylko czy dwa prawdziwki znaleźliśmy. Maślaków już mamy trochę pozbierane. Także coś się dzieje. Jeszcze borówek wam powiem zostało. Zobaczcie. Ile jeszcze borówek na krzaczkach. Także jeszcze coś by podjadł. Dobra, szukamy dalej. Ale mówię, maślaków jest sporo. No i muchomorów też. Zobaczcie, jaki piękny zagajnik. No my się jakoś super na grzybach nie znamy, nie jemy tych grzybów blaszkowych, ale to są na bank. Próbowałem, są dobre. To są opinki. Ale co prawda no zostawiamy je, bo aż tak się nie znamy, więc nie zbieramy. Ale powiem wam, że jest tych grzybków troszkę. Także co? Lecimy dalej w las, czegoś szukać. Pewnie jakiś film sklecę z tych opołowów. No i co? I oglądajcie następne filmy. I do zobaczyska. Trzymajcie się, hejka.